Cześć, witam Cię w dzisiejszym filmie. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat tego, jak wygląda współpraca treningowa z moją osobą w aspekcie offline, jak i online. Wszystko zaczyna się od rozmowy. Po co Ci taka rozmowa? Mogę Cię lepiej poznać, mogę sprawdzić, czy mnie czujesz jako trenera, czy jako człowieka, bo będziesz ze mną spędzał dość sporo czasu na treningu, czy nawet pisząc bądź e-mailując. Więc nie warto, żebyś Ty tracił swój czas, jeżeli nie podpasujemy sobie. Dzięki temu, że pogadamy, będziemy mogli się dotrzeć, zrozumieć swoje potrzeby, wyzwania i tak dalej. Przedstawię Ci mój pomysł na osiągnięcie Twoich celów. Zrozumiesz, czy Ci on odpowiada, czy nie, czy chcesz się może dowiedzieć, czy Twój trening aktualny jest dobry, czy masz jakieś pytania co do swojej starej kontuzji. Po prostu taka forma konsultacji. Oprócz tego zobaczę, jak się ruszasz, czy występują jakieś czerwone flagi, że wtedy ten trening nie jest dla Ciebie bezpieczny i warto byłoby się udać do lekarza bądź do innego specjalisty. Dzięki temu usługa jest skrojona na miarę Twoich oczekiwań, potrzeb czasowych, finansowych i tak dalej. Cena takiej usługi to sto pięćdziesiąt złotych. Trwa ona około godziny. Trening personalny offline wykonuję w zależności od możliwości czasowych, finansowych, chęci. Zazwyczaj jest to liczba pomiędzy jeden do czterech treningów w tygodniu, czasami się zdarzy nawet więcej. Taka forma jest idealna dla Ciebie, jeśli nie umiesz się sam zmotywować, czujesz się zagubiony, niepewnie na siłowni, doznałeś kontuzji, chcesz, żeby to było bezpieczne i profesjonalne. Chcesz, żeby to ktoś myślał za Ciebie. Czy wybrać jeden czy cztery? Nie umiem Ci odpowiedzieć na to pytanie, dlatego warto wybrać się na konsultację, żeby dostosować do Twoich potrzeb i wyzwań. Każdy trening kosztuje sto dwadzieścia złotych, do tego dochodzi comiesięczna opłata, której cena wynosi sto pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o opiekę treningową online, spotykamy się raz na tydzień, dwa, trzy czy na miesiąc. Czasami rzadziej, jeżeli taka jest odległość między nami. Ja stacjonuję na co dzień w Kielcach. Taka forma jest dla Ciebie, jeśli chcesz trenować sam, potrzebujesz takiej mapy, jak piraci, kiedy szukali skarbów, jesteś już obyty z siłownią, czyli jakieś doświadczenie w tym treningu masz. Początkującym może być na początku większy problem, żeby się w tym odnaleźć, ale dzięki temu, że za każdym razem jak wysyłam plan, nagrywam głosówkę, możemy się zdzwonić i tak dalej, plus widzimy się tutaj na sali, znacząco ułatwia wejście w prowadzenie online.
Chcę, żeby to było bezpieczne i przynosiło efekt. Okres trwania takiej opieki to jeden miesiąc, zawiera plan treningowy, stały kontakt, jeden trening w cenie. Cena czegoś takiego to czterysta złotych. Każdy dodatkowy trening to dodatek standardowej ceny treningu, czyli sto dwadzieścia złotych. Nowy produkt, grupa treningowa online. Ostatnio z Mateuszem i Kubą wymyśliliśmy coś takiego. Dla osób, które chcą trenować samemu, a potrzebują tak samo mapy, są już obyci z siłownią, chcą, żeby to było bezpieczne, przynosiło im efekty, potrzebują wsparcia wewnątrz grupy, chcą poznać różne przypadki, że jeżeli masz problem z tym bądź z tym, no to na tej grupie to omówimy, bo przekrój tej grupy będzie dość spory, przynajmniej tak zakładamy. Chcesz się czegoś dowiedzieć. Okres trwania jeden miesiąc i zawiera plan treningowy plus dietetyczny, stały kontakt, wsparcie grupy na Facebooku, Q and A, czyli możliwość zadawania pytań, będą zbierane podczas całego miesiąca, będą webinary, live'y z omówieniem oraz podsumowaniem miesiąca, czyli dostajecie plan dietetyczny i treningowy, odpalamy live'a, rozmawiamy sobie na ten temat, zadajecie pytania, tak żebyście wszystko zrozumieli i żeby nie było nieporozumień. I tak samo na koniec wy mówicie, co wyszło, co nie wyszło, co wam podpasowało, co nie idzie i tak dalej. Tak, żeby każdy następny miesiąc był jeszcze bardziej skrojony na wasze potrzeby, do waszych wyzwań i tak dalej. Cena, dopiero tworzymy ten produkt, śledź sociale, aby być na bieżąco. Poznaj mnie oraz opinię o mnie. Prowadzę kanał na YouTubie, na którym właśnie teraz jesteś, gdzie wrzucam różne tego typu filmy, tak jak teraz, z wiedzą treningową, bądź szeroko pojętego tego, co chcę do Was przekazać, e, opinie podopiecznych czy innych trenerów i podcast, w którym omawiam i storytelling danej osoby, jak i omawiam to, co, ja po, co powinni zrobić bądź robią w danym momencie z ich problemami. E, I dodatkowo moja wizytówka w Google. Wszystko to się spina na fajną całość. Możesz też inne opinie zobaczyć w podwieszonych relacjach na Instagramie. Jeśli chcesz być e, tak jak oni, czyli moi podopieczni, napisz do mnie e-mail salapatryk zero zero małpa gmail kropka com. Zawrzyj najważniejsze informacje o sobie, kim jesteś, co potrzebujesz, jaki masz problem i dobierzemy format współpracy do tego, co tam zawarłeś. Dzięki za obejrzenie całego filmu. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!